Witam wszystkich. Dziś znowu nietypowa sceneria. Mamy tutaj taką listwę. Jej numerek nie będzie czytelny, no ale to bez znaczenia. Listwa od Audi A4B5, listwy drzwiowe dolne. O takie o. Tutaj z problemem chyba typowym, wygnite, wyrwane nakrętki z gwintem. Skorodowały, nie dało się odkręcić, nic z tego nie będzie. Zostało to wyrwane, zdewastowane. Wkręcone zostały jeszcze zanim się obróciły jakimś cudem na śruby nierdzewne do tych nakrętek. To wszystko stanęło. W trzech drzwiach były śruby, w czwartych nie było. Chciałem dołożyć, okazało się, że się nie da wykręcić, dokręcić, nic się nie da z tym zrobić. No i postanowiłem coś z tym zrobić. No więc sobie etapami przejdziemy od półproduktu do gotowego elementu. Półprodukt wstępny to jest taka rurka, nie wiem, średnica to jest dziesiątka, dwunastka, nie ma to znaczenia. Wypełnioną zajzajerem. Może też powiem, co to za zajzajer przy okazji klejenia reszty. Z czegoś takiego wyciskamy sobie to tworzywko na zewnątrz. Zostaje nam pusta rurka. Wkładamy to w tokareczkę. Też nic tu nie będzie widać. Może teraz troszkę lepiej wezmę tą listwę. Ze mnie też nie tokarz, ale cóż. W tym sobie wiercimy dziurę, otwór technologiczny. Nawiasem mówiąc, on już jest wywiercony. O, to jest wiertełko czwóreczka. I dokonamy gwintu w środku, gwintownikiem M5. O, to już nie pokażę. Może pokażę. Tu mamy gwintownik M5. By osiągnąć produkt końcowy, który zaginął. No właśnie, chciałem się pochwalić. Jest. Jest to taka tulejeczka. Zaraz sobie ją wymiarujemy z gwintem M5 w środku. Jakie ona ma wymiary? Co ono tu ma? Po zewnątrz jest około 7 z plusem. Jej wysokość to jest około 6 z plusem. To jest bez większego znaczenia, ponieważ i tak trzeba dopasować to do otworu, który jest, a jeszcze żeby się udało coś pokazać, który jest tu.
Aj. I to wskoczy tu. Później to będziemy szlifować, wklejać i będzie pancerne. Dobra, czyli tak, jak to już jest gotowe, przewiercone, to sobie może zrobimy szybki gwint. To się tak jedną ręką bardzo źle robi, no ale trudno. To gwintujemy. Ok. Pierwszy gwint jest gotowy, a drugi znowu zaginął w akcji. O, jest drugi gwintownik. Każdy inny oczywiście. O, aha, jeszcze jakby się zakręciło dobrze, to byłoby dobrze. Robimy drugi. No i co, całość trzeba wypchnąć ze środka. Po wypchnięciu ze środka już nakręcam na śrubę i toczę. Ok, tylko nie chcę tu złapać ostrości. O, tulejeczka jest wypchnięta. No a teraz sobie stoczę. To jest oczywiście odlew, widać w nim jakieś bąbelki, powietrze lub różne inne rzeczy. Sobie to założę, stoczę i wyjdzie taka sama jak tamta. Tak to wygląda. Nakręcony jest na śrubę. No i można napocząć jakieś tam obrabianie tego, na oko oczywiście. Myślę, że nie ma co pokazywać. Kto umie toczyć, ten wie, że źle robię. Kto nie umie toczyć, tak jak ja, może sobie popróbować. Aczkolwiek takie listwy też można dostać w zamienniku. Zamówiłem, też zobaczę, co przyjdzie. Czy to jest w ogóle warte montażu, a może nie warte naprawy. Także cóż, toczę to do końca i przejdziemy może do etapu wstawiania tej tulejki. Ok, tak wyglądają już trzy byle jak wytoczone tulejki z gwintem. A teraz sobie je spróbujemy osadzić. Zanim przejdę do następnego etapu, to już pokażę, jak wygląda naprawiona taka listwa z wstawioną taką tulejką. No i to jest Nie do wyrwania. Beton. Mimo iż tworzywo jest miękkie, coś a la guma, czyli to właśnie PCV+, to jest beton. Najważniejsza rzecz, jaka musi zostać wykonana. Sobie to spróbuję jakoś obrócić. To zalanie tej części tutaj z przewierceniem otworku w bok. Może jakiś wskaźnik zrobimy i pokażę na tym drugim. Tu jest ścianka. W tej ściance u dołu jest przewiercony duży otworek. Zalana cała część tworzywem. Później za ścianką jest poszerzony otwór na tą tulejkę z wyciętymi takimi rowkami w środku, frezem w tym miejscu, w tym miejscu i w tym miejscu. Po czym jest to wszystko zalewane powolutku klejem, no i szlifowane z tym samym, z którego zostały zrobione przed chwilą tulejki. Także przed zalaniem wygląda to mniej więcej tak. Tutaj mamy otwór, a po zalaniu jest pełne. Czy to zda egzamin? Zobaczymy. Mam nadzieję, że tak. Cóż, biorę się za obrabianie tego. Dremelik, frez, usunę jak najwięcej. Zrobię jak największy ten otwór. I może po obróbce spróbuję to zaprezentować. Ok, frezik taki, więc jak widać niemały. Całość tutaj sobie wybiorę, wyczyszczę z tej korozji i później tak, w tym miejscu będę frezował rowek w środku, w tym miejscu rowek, w tym miejscu rowek, a tutaj sobie wytnę otwór. Także nie będę już pokazywał, jak to zrobić. Dremela to jak ktoś umie używać, no to sobie poradzi. Frez natomiast jest fajny, nie pamiętam skąd ja go wytrzasnąłem, ale jest dość ostry, dobrze idzie. Także wyczyszczę sobie to, powiększę, żeby było miejsce na nowy klej. Troszkę też pogłębię, pod spodem tu w dole jest blacha, więc troszeczkę też spróbuję to podebrać. No i spróbuję pokazać, jak wyszło. Trochę nie wyszło tak, jak chciałem, <clears throat> natomiast po prostu się urwało. Więc tak, tam mamy wgłębienie, tu mamy wgłębienie, z tej strony mamy wgłębienie. Całość wypełnię, no, musi tak zostać. Jeszcze zrobię sobie wgłębienie w tym miejscu, w tej gumie i może tutaj takie dodatkowe, żeby to się lepiej trzymało. Całość mniej więcej będzie ustawiona tak. Wleję odrobinę kleju, wypozycjonuję i będę zalewał. Może ustawię statyw jakiś, będzie coś więcej widać.
Ok, spróbujmy to wstępnie przygotować. Tutaj mam magiczny proszek, tutaj utwardzacz. Sprawdzę sobie, czy to jest drożne. Jest drożne. Także cóż, wsypuję odrobinę prochu strzelniczego. Szukam tej reparaturki, którą gdzieś tu będę musiał ustawić. No i co? No i daję tutaj odpowiednią ilość. O, fajnie jeszcze jakby to nie gasło. Chyba że bateria się kończy. No tak, kończy się bateria, więc nic ciekawego z tego nie będzie. Wstępnie mamy rozmieszany klej. Teraz muszę to ustawić, mniej więcej wypozycjonować. I to nie będzie takie proste. Klej chwilkę schnie, ale cóż. Zacznie wiązać, to będzie można to ustawić. Już wstępnie wiążę. Popatrzę sobie na to, czy jest to w miarę w pionie. Załóżmy, że to tak miałoby być. Niestety się to odrobinkę przesunęło, co mnie też nie zadowala. Chciałbym, żeby jednak było w miarę ustawione, żeby ten otwór był na swoim miejscu. Tutaj delikatnie jest, tutaj delikatnie jest krzywo, tu jest tak, tu jest tak. No i cóż, trzeba dodać jeszcze troszeczkę wynalazku, a następnie odciąć dopływ tlenu. Ja to zrobię poprzez nałożenie jakiegoś woreczka i powinno być dobrze. Zajzer jeden łączy się z drugim, więc nie będzie problemu z jakimś odspoinowaniem jednego od drugiego. Będzie to po prostu jednolity materiał.
Teraz sobie jeszcze podsypię z tej strony, jeśli się uda. A później będę to szlifował. Dobra. Dobra. Na całość trzeba nałożyć woreczek i zostawić do osuszenia. Najlepiej z dala od jakiegokolwiek światła. Także ja to sobie schowam i po obróbce, albo może przed obróbką jeszcze coś tam nagram. Całość po wstępnym zastygnięciu wygląda tak, jak widać na krawędziach, tam gdzie taki biały nalocik. Troszkę się preparat skrystalizował, a poza tym jest spoko. Jak chodzi o to, żeby to urwać, nie ma szans. Oczywiście nie jestem w stanie odzwierciedlić tego, jedynie ślad na palcu może pokazać, że mocno w to cisnę i nic się nie dzieje. Także zostaje oszlifowanie, wykręcenie śruby, no i przejście do montażu kolejnej tulejki, do kolejnej listwy. Z drugiej strony wygląda to tak. Nie ma tutaj żadnych uszczerbków na zewnątrz. I to by było w zasadzie na tyle, jeśli chodzi o naprawę tego, czym ja to naprawiałem.
Nic tu nie widać. No, złapiesz ostrość. Czy też nie? O, jest. Naprawiałem to takim specyfikiem jak Durakryl. Dwuskładnikowy, żeby go dobrze użyć, to najlepiej go utwardzać. To jest ten proszek. Najlepiej go utwardzać światłem ultrafioletowym. Natomiast ja go utwardzam po prostu, daję mu czas na wyschnięcie. Odcinam dopływ tlenu, wtedy najmniej się krystalizuje. Tutaj widać, że jeszcze dziurka powstała, jest coś niedolane, ale to raczej już nie będę tego poprawiał, bo będę tą część szlifował. Tu, gdzie jest skrystalizowany, jest oczywiście słaby, ale to jest bardzo cienka warstewka, która tylko jest powierzchniowa, także tak samo jak tutaj z drugiej strony, tak jak tutaj, o. Teraz, żeby wykręcić tą śrubę, to trzeba trochę siły użyć, ponieważ klej bardzo dobrze wiąże się, a raczej przylega do różnych powierzchni, w związku z czym będzie to dość mocno siedzieć. Czy ja ten gwint dość dobrze wstawiłem? Nie wiem, zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Natomiast jeśli by się okazało, że nie do końca, zawsze mogę to z powrotem wyfrezować dremelkiem, czy też zalać ten gwint, nawiercić nowy otwór, zrobić nowy gwint w tym, co jest. Mogę to rozwiercić i wkleić nową tulejeczkę pod innym kątem, także jeszcze nie wiem, na razie patrzę. Widzę, że trochę uciekło, choć odpychałem, żeby to jednak było w drugą stronę, ale coś jakby nie do końca siadło. Zobaczymy kolejne, jak wyjdą. No i co do jeszcze utwardzania tego durakrylu, ważne jest to, aby odciąć dopływ tlenu i schować się, jak chodzi do jakiegoś zaciemnionego pomieszczenia, czy też szafki, do której nie dociera promieniowanie ultrafioletowe, ani żadne inne, gdyż wtedy przyspiesza to tak jakby krystalizację tego specyfiku. Kiedyś też robiłem testy z innym preparatem, mianowicie z praktycznie tym samym środkiem, akrylem do paznokci. On miał parę plusów. Przede wszystkim stygł i wiązał od razu. Wytrzymałość wydaje mi się, że miał podobną oraz nie krystalizował się. Jednakże nie dało się go użyć do takiego zalewania, gdyż wiązał praktycznie od razu. Ja sobie zrobię resztę tych listew, no i zobaczymy, jak to na końcu wyszło, co trzeba będzie poprawić, zmienić. To będziemy poprawiać, bo nie jest to problem używając tego materiału.